Tutaj zestaw słodyczy są polskie Michałki i japońskie KitKaty o smaku sake. Kanał YouTube'owy Trenuj z Krzyśkiem. Kasia jest e, w kuchni, a ja e, muszę szybko jeszcze zrobić brakujące zakupy. Udało się, zakupiłem mięso do kanapek. Co by wszyscy beze mnie zrobili? Odstrzeleni, zrobieni na bóstwa. E, idziemy do parku. Jak się... A, jeszcze nie masz urodzin. Będziesz mieć za dwa dni, to jeszcze...
Nie.
To jeszcze nie, nie czujesz się jak urodziny.
Mm, nie, ale to jest poważna druga część dwudziestki.
Too old for Snapchat.
Never too old for Snapchat.
To nasze idealne miejsce na dzisiaj. Zazwyczaj jak ludzie organizują takie pikniki w parku Yoyogi, to potem jak się wybierze miejsce, to się na stronie wydarzenia na Facebooku postuje pina na mapie, gdzie się dokładnie jest, albo mapkę, albo coś, bo park jest duży i trudno jest znaleźć znajomych po prostu.
I have a, like, a screenshot I took has Aokigahara of Suicide Forest.
<laughs> Dlaczego warto żyć zdrowo i nie palić papierosów? Bo można dmuchać balony lepiej. A, widzicie?
Czekaj, daj mi tego. Przywiązuję do papieru i papierek przywiążę do tego niebieskiego.
Uczcie się, uczcie życia.
Under the sun, I feel I'm getting stronger.
Nothing. Na pewno nie jest to takie łatwe, jak w reklamach pokazują, ale jest, chyba jest okej.
Czekaj.
O, teraz jest wiatr.
A, jest, jest.
Stamtąd jest wiatr.
Ja się ustawiłam. Zgubiłam. <laughs> Can't have it the wrong way. What?
Okej?
Yeah. Gotta just find your... Okay.
Dobra, to piknik gotowy, wszystko jest, tylko nikt nie przyszedł.
Under the sun, I feel I'm getting stronger.
Uh, so I, I have the Vegemite that I bought yesterday, and it's from Australia. So you're Australian, right?
I am Australian.
So you guys love this stuff.
No.
<laughs> Okay, I, I have no idea what this is, honestly.
<laughs>
I just heard it.
Oh, oh.
Oh.
No, but you like have to eat it with other stuff. You can't eat it alone. You'll like throw up.
Yeah, okay. But it just smells like, I don't know, like, like a chocolate version of miso paste.
<laughs>
Or, um,
It's like it is kind of like a very chocolatey miso. Let me smell it.
or, um, in Poland we have this thing called Maggi, which is like, um, umami flavor sauce.
Yeah. That's what it reminds me of, Maggi.
And this is kind of like this.
Chris, we have butter and cheese.
So like this.
Yeah, I guess, yeah.
You're supposed to like spread it.
How is it?
It's very salty.
Yeah.
Very, very salty. It's good, I like it.
But it feels like you like it?
Do you want butter?
I I can't stand it.
That's my problem, I like everything.
Yeah, because when I, because last time I, I had a spoonful and I like I, I spat it out. I was gonna throw up. <laughs> Like I couldn't eat it.
Co jakiś czas nasz piknik jest przerywany tym, że, ktoś, że w pobliżu jest jakiś Pokemon rzadki i wtedy połowa grupy odchodzi, żeby go łapać. O, jestem taki zrelaksowany. Szkoda, że was tu nie ma. Jakbyśmy tu mieli sto tysięcy osób z Polski na tym pikniku, to na pewno by była fajna zabawa. Przejmujemy park Yoyogi.
They're so nice. They're not Japanese.
They're just a...
Podobno w okolicy jest snorlax.
Złapany. My złapaliśmy we czwórkę. Haruka, który znalazł go, nie złapał.
Pokaż.
Noob.
What?
Oh my god.
Patrzcie na tych wszystkich ludzi dookoła, którzy się zlecieli tutaj, bo <laughs> się pojawił snorlax. Przychodzą <laughs> cały czas.
Look at all the Snorlax catchers.
Jeszcze pięć minut temu nikt, nikt tutaj nie stał. Teraz mamy tutaj z pięćdziesiąt osób.
Patrzcie, ile umiem zrobić główek. Jest ciemno. A, y, jest późno i piknik już się kończy i idziemy śpiewać karaoke. Nasze plany się trochę pokrzyżowały, bo wszyscy się trochę upili. No i w sumie nie dojdziemy nigdzie, bo wszyscy poszli spać. Także wszystkiego najlepszego, Kasia.
I can introduce you to your maker. With your oil with the holy water. Hot, hot water. I can introduce you to your maker. With your oil with the holy water. Hot, hot water. Lord, forgive them. We all have sinned. But Bob's a good.